Mówię o tobie z dumą, myślę o tobie z troską.
Myślę o tobie z troską. Jesteś drogim skarbem,
Jesteś drogim skarbem, moją kochaną Polską.
moją kochaną Polską. Mówię o tobie dobrze.
Mówię o tobie dobrze, śpiewam o tobie głośno.
Śpiewam o tobie głośno. Myślę zawsze pięknie.
Myślę zawsze pięknie,
Moja najdroższa Polsko.
moja najdroższa Polsko, kochana Polsko, kochana Polsko, kochana Polsko, Polsko.
Mówię o tobie czule.
Mówię o tobie czule, prawdę o tobie głoszę.
Prawdę o tobie głoszę. W sercu moim zawsze
W sercu moim zawsze
cząstkę ojczyzny noszę.
cząstkę ojczyzny noszę.
Myślę o tobie ciepło.
Myślę o tobie ciepło, w ciszy się modlę z troską.
W ciszy się modlę z troską. Jesteś moim domem,
Jesteś moim domem, zawsze mi bliską Polską, kochana Polsko, kochana Polsko, kochana Polsko, Polsko.
zawsze mi bliską Polską.
Wywalczona, okupiona krwią, bliska mojemu sercu, zabrana mi na zawsze, umiłowana, piękna, szlachetna, Polska, Polska. Dziękujemy za wysłuchanie programu, który dla Was przygotowaliśmy.